Księga pierwsza, odcinek trzeci. Kora poznaje Helmuta. Po kilku godzinach jazdy wjechaliśmy do wielkiego miasta. Tatuś powiedział, że to Berlin, największe miasto Europy Zachodniej. Jechaliśmy i jechaliśmy, a ja przez szybę podziwiałam niesamowite, wysokie budynki ze szkła i żelaza. W Krakowie takich nie mamy. Zapytałam, czy mamy dużo takich wielkich miast po drodze na Saharę. Tatuś powiedział, że w Europie Zachodniej jest bardzo dużo wspaniałych miast, ale będziemy je omijać. Wytłumaczył mi, że wielkie miasta są jak wystawy w sklepach. Zawsze zobaczymy na nich najdroższe rzeczy, które mają do zaoferowania. My nie chcemy najdroższych i najlepszych. Chcemy tylko rzeczy prawdziwe, a przez to, że prawdziwe, to najpiękniejsze. I że wcale nie trzeba mieć pałaców ze szkła i żelaza, aby być szczęśliwym. I że sama zobaczę, jak wspaniale będzie tam, gdzie tych wielkich miast nie będzie. I gdzie ludzie biedniejsi są i nie mają drogich samochodów.
To tak jak my, Kora. Mamy tylko terenówkę i siebie nawzajem. Łapy cztery i nogi dwie. Nasza terenówka na Saharę nas zabrać chce. Koreczka, zaraz będziemy na miejscu.
Zbliżaliśmy się do naszego pierwszego noclegu poza domem. Mieliśmy spać u przyjaciół tatusia z zamierzchłych czasów. Nie wiem, czy tak zamierzchłych, jak te, w których żyły mamuty, ale na pewno były to czasy, w których mnie na tym bożym świecie nie było. Po wielu chwilach, które dłużyły się okrutnie, dojechaliśmy pod starodawny dom, troszkę wyglądający jak mały zamek. Wyskoczyliśmy z auta i zanim dotarliśmy do drzwi, te były już otwarte i stał w nich przyjaciel tatusia. Oj, radości było co niemiara! Weszliśmy do mieszkania. W środku było jak w muzeum. Tatuś tak powiedział i ja w muzeum nigdy nie byłam. U nas było jakoś wszystko prosto, a tutaj nawet krzesła powyginane na wszystkie strony i na ścianach mnóstwo obrazów, na jednym nawet było mnóstwo psów i koni i dziwnie ubranych ludzi. Gdy tatuś witał się z Nilsem i gadał w tym niezrozumiałym dla mnie języku, ja powolutku, ale to bardzo powolutku rozglądałam się.
Nils jest, ewidentnie jego już poznałam. I on poznał mnie. W sumie to tak mnie przywitał, jakbyśmy się długo znali. Ale gdzie jest Helmut? W tym samym momencie, gdy tylko o tym pomyślałam, z fotela wprost na mnie zeskoczył wielki pies. Taki wielki, że oj, oj!
Witaj, panienko. Jestem Hans Helmut von Długa Smeć. Witaj w Berlinie, najwspanialszym mieście w Niemczech i zapewne w całej Europie. Słyszałem, że macie nas odwiedzić. Nils przygotowywał się już od kilku dni do waszego przyjazdu. Wszystko u nas zawsze musi być odpowiednio zaplanowane i uporządkowane i na czas. Żadnego bałaganu.
Dzień dobry, proszę pana. Jestem Kora. Przyjechaliśmy z Polski w odwiedziny. Będę grzeczna i nie będę włazić na fotele twojego tatusia.
Mów mi Helmut. Jestem starszy od ciebie, ale tylko odrobinę. Jakiego tatusia? Panienko, ja jestem już za stary, żeby mieszkać z rodzicami. Nils to mój kumpel z pracy, a raczej partner. Jestem oficerem policji w czynnej służbie i pracujemy razem z Nilsem na lotnisku.
Na wszystkie wyżły brodate. Nie dość, że wysoki i przystojny, to jeszcze oficer.
Jestem owczarkiem niemieckim z dziada pradziada. Mam idealny charakter do pilnowania porządku. Pracujemy razem na lotnisku. Mój czarny nos to moja specjalna broń przeciwko złym ludziom, którzy mieliby ochotę coś narozrabiać lub coś przemycić. Mam bardzo ważną funkcję. A ty nie jesteś przypadkiem psem myśliwskim? Jeździsz na polowania? Trochę się tym interesuję z racji wykonywanego zawodu. Ale wiesz, najważniejsza jest praca i służba. Na wyjazdy za miasto mamy z Nilsem mało czasu. Chyba będę musiał te zainteresowania zostawić na swoją emeryturę.
Nie, proszę pana, to znaczy Helmucie, nie poluję. Nigdy nie byłam na polowaniu. Ale za to byliśmy na Słowacji i Chorwacji i w Tatrach i na Węgrzech i jeszcze w kilku innych miejscach. A teraz jedziemy na Saharę do Afryki. I wiesz, Helmucie, mamy naszą terenówkę, to znaczy samochód terenowy, co to po dziurach dobrze jeździ. Tatuś mój powiedział, że to największa i najważniejsza wyprawa w jego życiu i moim też. I że Sahara jest przepiękna i będzie to wielka, gigantyczna przygoda. Jak mamut wielka przygoda.
Tak, słyszałem o Saharze. To taka wielka piaskownica daleko od serca Niemiec. Myślę, że idealnym miejscem, abyśmy dalej rozmawiali, będzie moja kanapa. Z kanapy widzę idealnie nasz ogród, którego mam obowiązek pilnować. Chodź, Kora, wskakuj, popilnujemy razem. Pamiętaj, naszym psim obowiązkiem jest pilnować bezpieczeństwa naszych ludzi. Czasami mam wrażenie, że bez nas kompletnie by sobie nie poradzili i bardzo szybko wpakowali w jakieś tarapaty. Chodź, opowiem ci o kilku bohaterskich wyczynach, których dokonałem. A więc, Koreczka, to miał być kolejny zwykły dzień na służbie. Siedziałem wyprostowany na lotnisku i tu nagle, ni stąd, ni zowąd,
Leżałam grzecznie koło Helmuta na tej wielkiej kanapie i słuchałam jego niesamowitych bohaterskich opowieści. Były naprawdę niesamowite i można by napisać o tym osobną książkę. Poczułam się, no wiecie, światowo. W wielkim mieście z bohaterem na wielkiej kanapie. Dobrze, że mamy takie psy. Bez nich naprawdę mogłoby być czasami krucho. Helmut opowiedział mi także o innych niesamowitych psiakach, które spotkał na lotnisku. Do końca życia nie zapomnę historii psa przewodnika, który był prawdziwymi oczami dla swojego niewidomego pana. Ale o tym opowiem wam później. Jak wam się podobało? Będzie mi bardzo miło, gdy udostępnicie naszą historię dla innych dzieciaków i polubicie mój profil. Wasza Kora. Już niedługo następne odcinki.